Po Golfa czwórkę dzwonimy. Auto Golf cztery.
Tak, słucham?
Dobry wieczór, ja w sprawie Golfika do pana.
Witam, witam.
Wszystko jest tacy w nim?
Y, tak, ogólnie stan techniczny, no cały czas nim jeżdżę, wie pan. No, no kurczę, no dałem cenę do negocjacji, no bo tam, no są jakieś tam, kurczę, no A B S z prawej strony na komputerze ostatnio mi wyskoczył i prawy ręczny, ale tu nie wiem co to, bo to chyba linka jest. A poza tym normalnie cały czas jeździ.
Aha.
A B S trzydzieści złotych kosztuje, i, a linka to nie wiem tam, raczej to w sumie, no nie wiem, no byłem na komputerze, no to prawa czy prawa.
Ale wie pan, jest czujnik A B S-u, to on się świeci podczas jazdy?
Tak, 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 dokładnie tak.
To znaczy, że jak hamulec wcisnę, to się koła zblokują.
Tak, ja, ja patrzyłem go na komputer. Ja patrzyłem go...
Nie będzie działał A B S, nie?
Wie pan co? Ja patrzyłem... Tak, tak, nie, A B S nie działa, nie, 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 nie. Bo ja patrzyłem, byłem ostatnio na komputerze i tam po prostu, tak jak mówię, wyskoczył prawy błąd A B S-u. Yy, mechanik mi to usunął, bo myślał, może to jest tylko błąd, ale nie pojawi się znowu i trzeba po prostu to zrobić. Ja to mówię, koszta jakieś tam trzydzieści złotych plus dwadzieścia wymiana, to maksymalnie pięćdziesiąt złotych.
A mi się wydaje, że może być inaczej, może być to od wahaczy albo czegoś. Jak pan myśli?
Nie, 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 na pewno nie. Nie, bo ja robiłem w nim yy, wahacze, jak go od razu kupiłem, to robiłem i wahacze, i sworzeń, gdzieś tam miałem jakieś tam trochę coś tam zniszczone, to też mi chłopaki robili. No, no to nie, no to wszystko było cacy. No, to wtedy wszystko było cacy, tak, tak, tak. No, no i co tam, a mm, dwa miesiące temu wymieniałem centralny zamek, to jest inny kluczyk od centralnego.
Teraz
No, no od centralnego są dwa kluczyki, e, od o, zapłonu to jest jeden kluczyk taki stały, nie? No, ale no centralny nowy, no to sam wymieniałem, no to nówka sztuka.
to ja bym od pana kupił, jakby pan naprawił tego A B S-a, żeby to znikło, nie świeciło, to wtedy bym wziął.
Dobrze, dobrze, ale to wtedy tak możemy się mówić tak, ja mogę panu tutaj tego A B S-a i ręcznego zrobić, ale no to wtedy cena tak już tej negocjacji takiej nie podlega, nie?
A nie bity był?
Taki zes...
Nie ma nigdzie tam, nie ma nigdzie szpachli na nim i takich innych rzeczy, bo trochę wygląda na dachu, jakby była jakieś bicia.
Słucham? Nie, na dachu, nie, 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 nie. Znaczek Volkswagena jest lekko porysowany i tyle.
Z przodu.
No tak, ale pan skąd dzwoni, z daleka?
Z Warszawy.
Z Warszawy, o, to jest kawałek drogi.
Bym jechał.
Myślałem, że może że gdzieś tutaj bliżej okolice, to tak to by pan sobie podjechał po prostu i zobaczył, jak autko wygląda, nie?
A, i, a ile to pali na setkę?
No to jest dziewięćdziesiąt... Yy, przy spokojnej, takiej normalnej jeździe, no to tak siedem, no tak już, już troszeczkę tak, taki dynamicznie jazdą, to tak do ośmiu. Tak nie, nie spala, Bóg wie jak tam yy, dużo, nie? No tak mówię, siedem osiem litrów to jest tak maksymalnie. Jak jeżdżę tak spokojnie, to siedem litrów mi spala. Także wie pan, tak, naprzód, tak jest, to jest napęd naprzód, oczywiście, że tak, tak.
Napęd na przód, nie? W Golfie na przód chyba był. Latał pan trochę zimą na ręcznym?
No właśnie, no ten ręczny mówię, że on tak, kurde, ta linka muszę, muszę ją dokręcić, bo łapie mi na ostatnich ząbkach, nie? Dlatego mówię, muszę dokręcić tą linkę i ten A B S to tak mi z błędów pokazywało. No ale poza tym, no to normalnie, no jeżdżałem nim do pracy pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę i tak przez trzy miesiące i cały czas normalnie śmigał.
O i odpala na mrozie od razu, nie?
No.
Bo to benzyna.
Y, Akumulator jest nowy. Akumulator ja od razu jak kupiłem, to musiałem go wymienić i akumulator jest nowy. Kurczę, wie pan co, może nawet jakbym gdzieś gwarancji poszukał, czy coś, to może by na ten jeszcze akumulator znalazł gdzieś gwarancji paragonik. Akumulator jest nowy, to ma dopiero, jak odkąd go kupiłem, to gdzieś zaraz, za niedługo będzie pół roku, jak go mam.
Tak?
Tak, tak, akumulator jest nówka sztuka, to to bez problemu.
Ile pan pieniędzy wpakował, tak szczerze, w niego?
W niego? Z akumulatorem?
Mhm.
No to tak, no z tysiąc złotych, no tysiąc złotych, no tam jakieś wymiana olei, tych, no ja ogólnie <clears throat> skończyłem szkołę mechanika i praktycznie sam sobie robiłem, no te wahacze czy coś tam, no to już chłopaki mi robili, no ale tak to ten centralny zamek to sam robiłem, no akumulator to wiadomo, że to każdy umie wymienić, no i takie te filtry, podstawowe rzeczy to sam robiłem. Takich mocniejszych rzeczy to myślę, że no nie ma nim jakiegoś tam większego wkładu.
Mhm.
No, no to, no to to jest na takiej zasadzie.
Oho. I jak jest zapakowanym pan jechał kiedyś w pięć osób nim, czy nie?
Oczywiście, tak, no bo ja mam rodzinę, wie pan, y, ja mam y, rodzinę właśnie pięcioosobową, no i no, no tak, oczywiście, że, że tego, że żeśmy jeździli gdzieś do, do, do rodziny, czy gdzieś gdzieś, kurczę, na jakieś groby, nie groby, gdzieś tam się jeździło zawsze. No to, no to bez problemu, no idzie. No pięciodrzwiowy jest, tak, no to on troszeczkę jest ten Golf właśnie czwórka jest troszeczkę taki wzmocniony, że tak powiem, niż te Golfy trzydrzwiowe.
Jak na te auto to jeszcze można, tak ładnie wygląda w miarę, to jeszcze jakąś dupę można wyrwać.
Yy, no jasne, ogólnie tak jak w środku to uważam, że bardzo dobrze, no bo ja jestem raczej takim, jak dbam o te samochody i w środku bardzo, ta deska, kurczę, czy coś, no to <clears throat> rewelacja. Nie, nie wygląda fatalnie.
Mm.
No dorzucam do tego właśnie tego Radio Pioniera, jak pan lubi tam muzykę, <clears throat> no to tam, no to bez problemu, tam jeszcze z tyłu jest jakieś...
Pioner na, na, na U S B, nie? Jest normalnie.
Tak, oczywiście jest na U S B, yy, z tyłu jest jakieś tam głośniki, nie głośniki, tam sobie właśnie porobiłem, wszystko pięknie, ładnie, takie porządne, bo i bezpieczniki tam, żeby pan jakieś zwarcie nie szło, czy coś, to takie solidnie zrobione.
Ale pierdoli. Ale gada.
No, no to, no to tylko mówię, to jak już tam, tylko mówię, szkoda, bo pan tak daleko, kurde, jest i, i widzi pan, tak to jakby pan był w okolicy, to by pan sobie przyjechał, zobaczył.
A powie pan, jak jest z fotelem z przodu? Da się rozłożyć na tylni, pos- położyć? No szczerze, chodzi o to, czy jak tam do lasku się zajedzie z jakąś kobieciną, czy jest tam miejsce. Pan seks jakiś
Zostało
Aha, no nie,
uprawiał w nim?
wykryte zagrożenie.
no tego to panu nie powiem, no bo tego akurat nie testowałem.
Nie było dymów.
Nie, nie było.
He, kurde. No dobra, to do pana jeszcze zadzwonię jutro, żeby się umówić, kiedy ja tam wolne z, z, w robocie będę miał, żeby przyjechać, co?
No, tak. Dobrze, dobrze, nie ma problemu.
Dobra, dziękuję. Dobra, kurwa, chuj z niego autem. Jak on jeszcze tam dymów nie robił w tym aucie? Jak on przecież testował te auto? Na groby jeździł.
Czekajcie.